Siema ludziki, mam dzisiaj dla Was kolejny tutorial. W tym tutorialu pokażę Wam, jak zrobić ruchome markery na mapie, które będą widoczne dla graczy, kiedy włączą swoją mapę. Zrobię na początek swojego gracza, squad leader. I to może być, ta funkcja może być przydatna, kiedy na przykład dowodzimy kilkoma oddziałami. Zrobię właśnie dwa oddziały. Dwa fire teamy zrobię z, tego sam, z tej samej frakcji co ja. Skopiuję ten, wkleję. I zrobimy tak, że na przykład ten oddział będzie szedł na północ, a ten drugi na południe. I właśnie na przykład gdybym dowodził dwoma oddziałami, fajnie by było wiedzieć, w jakiej pozycji dokładnie się znajdują i właśnie te markery będą nam pokazywać na mapie, w, której, w którym miejscu są dokładnie, będą odświeżane co, co jedną sekundę. I można to zastosować do każdej jednostki, można nawet do helikopterów, do czołgów, do odrzutowców, wszystko jedno jakie. No, nawet do pustych samochodów można zastosować, na przykład będzie stał sobie samochód w jednym miejscu, jak go ktoś weźmie, będziemy widzieli, że ten samochód się rusza. Stworzę może helikopter jeszcze, zgrupuję go od siebie i też damy mu waypoint, żeby gdzieś tam sobie poleciał. Damy mu gdzieś, żeby sobie zataczał kółka jakieś wokół mapy. Tak na szybko. I teraz przejdziemy do tego, jak zrobić to, żeby właśnie pokazywało nam te markery. Stworzymy na początek te markery. Wybierzemy jakąś ikonkę. To może wybiorę dla drużyn naszych. Nazwiemy to drużyna jeden. I nazwiemy może ją w tekście alfa jeden jeden.
Skopiujemy ten marker i ten drugi nazwiemy drużyna dwa i nazwiemy ich alfa jeden dwa. Skopiuję to jeszcze raz i teraz stworzymy marker dla helikoptera. Może wybierzemy inną ikonkę. Gdzieś to był jakiś... O, jest, jest helikopter nawet. I nazwiemy go heli. I nazwiemy nazwę, w nazwie spiszemy helikopter jeden. Ale jest na biało, musimy to zmienić na niebieski. Myślę, że powinno być. Tak, takie prowizoryczne markery zrobiliśmy. I będą one przypisane do właśnie tych drużyn i do helikoptera. Może je weźmiemy stąd na początek, bo nawet nie muszą być w tym miejscu, mogą być gdziekolwiek. I teraz najważniejsza rzecz. W jakimś odludnym miejscu na mapie, najlepiej gdzie misja, którą tworzycie, nie będzie się rozgrywała, wezmę na przykład tą wysepkę odludnioną. Stwórz, musimy stworzyć cywila albo jakąś inną jednostkę, ale myślę, że cywil będzie najbardziej pasował. I teraz damy temu cywilowi waypoint. Dwa waypointy właściwie. Pierwszy tutaj i drugi zaraz obok niego. I zapętlimy to, czyli dajemy waypoint cycle koło tego pierwszego. Czyli teraz ten cywil będzie chodził w kółko pomiędzy tymi dwoma waypointami. A w jakim celu to jest zrobione? W celu takim, żeby te markery były odświeżane, co te markery będą właśnie odświeżone, przepraszam, będą odświeżane w każdym z tych waypointów, ponieważ ustawimy tam w tych waypointach skrypt. Teraz jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. Musimy nazwać dowódców tych dwóch drużyn. Nazwiemy tego pierwszego dowódca jeden, a tego drugiego dowódca dwa. Musimy, będziemy musieli też nazwać helikopter. Jakby go tu nazwać? Pilot jeden. I jeszcze dodatkowo zrobimy pewnie markery, żeby Wam pokazać, że te markery będą przypisane właśnie do tych dwóch dowódców, czyli tak jakby do zespołu, bo pozostałe jednostki będą podążać generalnie za dowódcą, ale zrobimy też markery dla tych żołnierzy w jednym, w jednej drużynie. Może ustawimy, że to będą niebieskie kropki.
żeby już nie, żeby już nie zajmowało tak dużo miejsca na mapie. Musimy je nazwać żołnierz jeden. Skopiuję. Żołnierz dwa i żołnierz trzy. Weźmiemy te markery tam do tych pozostałych. I teraz najważniejsza rzecz. W tych waypointach przypiszemy te markery, które będą się odświeżały właśnie w tych waypointach. I teraz otwieramy ten pierwszy waypoint, klikamy na niego i piszemy tak. Otwieramy cudzysłów, wpisujemy drużyna jeden, zamykamy cudzysłów, spacja, set marker pos, to wszystko razem, spacja, get pos. I teraz bez cudzysłowu piszemy nazwę tego dowódcy pierwszego, do którego będzie przypisany ten marker o nazwie drużyna jeden, czyli dowódca jeden. I już mamy ten pierwszy marker przypisany do tego dowódcy. Na końcu nie zapomnijcie postawić średnika, bo będziemy to kopiować. I teraz tutaj w tym wklejonym kolejnym wpisujemy drużyna dwa, zmieniamy to i dowódca dwa. Tam kolejne było chyba, jak te kropki się nazywały, bo już sobie zapomniałem. Żołnierz jeden. A właśnie, musimy jeszcze nazwać tych żołnierzy tutaj, pozostałych. Strzelec jeden, strzelec dwa, strzelec trzy. To tylko takie prowizoryczne nazwy, żeby wam pokazać, że to wszystko działa. Czyli wracamy do tego pierwszego waypointu i musimy tutaj nazwać strzelec, nie, żołnierz jeden, to było żołnierz jeden i tutaj strzelec jeden. To skopiujemy, wklejamy i zmieniamy strzelec, żołnierz dwa, strzelec dwa i znowu wklejamy i zmieniamy żołnierz trzy, strzelec trzy. Trochę dużo jest roboty z tym, żeby te wszystkie jednostki właśnie do każdej jednostki osobno te markery przydzielić, ale właśnie chyba najlepiej by to było właśnie, żeby tylko do dowódców poprzydzielać, wtedy by nie było tak dużo roboty. Jeszcze został nam ten helikopter.
Już zapomniałem, jak on się nazywał. Sprawdzę te markery. Helikopter jeden. A helikopter jak nazwałem? To już nie pamiętam. Pilot jeden. Czyli tutaj helikopter jeden i pilot jeden. I mamy już te wszystkie markery przydzielone do tych wszystkich jednostek. Możemy to wszystko jeszcze zaznaczyć, skopiować i to samo wkleić do tego drugiego waypointu, żeby w każdym waypoincie było to odświeżane. Myślę, że tak co około jedną sekundę będą te markery odświeżane, także yy, zaraz po włączeniu misji nie, nie powinny być tutaj, tylko być przydzielone do tych jednostek w tej bazie. No więc klikam podgląd i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w, w środku misji. Myślę, że powinno działać wszystko jak należy. Mam nadzieję, że o nic, niczym nie zapomniałem. Mamy dwa zespoły, jeden będzie szedł na południe, drugi na północ. Mamy też helikopter. Włączę mapę. I proszę bardzo, mamy wszystkie markery, które się odświeżają co jakiś czas. Widzimy, helikopter już rusza. Jakby te waypointy bliżej siebie dać, to, to te markery nawet chyba dużo szybciej będą odświeżane. Czyli zmniejszymy po prostu odległość. Teraz myślę, że bardzo szybko powinno odświeżać. A tam to było troszkę wolne. Zobaczmy teraz. No, teraz już bardzo szybko odświeża. I oczywiście mamy też podgląd na e, G P S-ie, jeżeli będziemy go mieć w swoim inventory. Także jest to bardzo fajne i przydatne narzędzie, które będzie nam pokazywało jednostki. Nie wiem, co się z tą jednostką stało. Zdecydowała się zbuntować i nie będzie podążać za <laughs> swoim dowódcą. No, czasami takie bugi występują tutaj. Także widzimy, tutaj dowódcę mamy oraz te pozostałe jednostki zaznaczone. A tutaj sam dowódca, bo tylko jednego dowódcę tam zaznaczyliśmy. No i oraz widzimy helikopter latający po mapie. Tak się robi te markery. W bardzo prosty sposób. O, teraz ta jednostka już postanowiła dołączyć do, do reszty. Mam nadzieję, że, że Wam się przyda to do tworzenia własnych misji. E, dzięki za oglądanie i e, Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej podobnych tutoriali oraz e, oczywiście więcej e, gameplay z Army trzy. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!